Siemaneczko wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA BIKE. Dzisiaj założymy sobie stery zintegrowane, taperowane oraz zamontujemy widelec z główką sterową karbonową. Zdaje się to być trudne, ale jeśli Wam wszystko po kolei wytłumaczę, o co chodzi, nie jest to aż takie trudne, aczkolwiek wymaga paru, nawet trochę więcej narzędzi, parę cennych uwag, ale wszystko jest do przeskoczenia i myślę, że ta kwestia niby bardzo zaawansowana po tym odcinku stanie się dla Was średnio zaawansowana lub średnia lub nawet łatwa, tylko trochę trudniejsza, bo trzeba będzie więcej narzędzi i na wiele więcej rzeczy zwrócić uwagę. A więc zapraszam na odcinek. Lecimy. Co Wam będzie potrzebne? Na pewno klucze imbusowe. To taka jest trójkącik do dokręcania. Klucze imbusowe takie prawdziwe, no to znajdują się tutaj. Następnie tak, na pewno mostek będzie i to nie tylko, że go zamontujemy, ale on będzie miał bardzo ważną rzecz a propos tam regulacji na końcu całych sterów. Dalej podkładki dystansowe. Tutaj mam podkładki dystansowe z karbonu, no bo jak rura sterowa jest z karbonu, to warto by było też iść w ten deseń. Następnie mamy tu kapsel i tutaj to jest specjalny kapsel do rur karbonowych i tylko takich można używać, ale to dalej Wam w odcinku powiem. Tutaj mamy stery zintegrowane na pewno, smar, by nam wszystko dobrze się kręciło. I teraz tak, specjalnie tutaj narzędzie do przytrzymania rury sterowej, by wszystko ładnie uciąć. I tutaj mam swojego ulubionego specjalnego flexa. No jeśli takiego flexa nie macie, może to być nawet ręczna piłka do metalu. I to są rzeczy, które będą nam potrzebne. Więc niby zdaje się niedużo, a jednak dużo. Warto by było wytłumaczyć na wstępie, czym są stery zintegrowane, jak wyglądają po rozłożeniu na części pierwsze, no i czym są stery taperowane. Ogólnie tak. Tutaj mamy dolną bieżnię. To jest to. I tak, stery zintegrowane polegają na tym, że nie potrzebujemy misek sterowych, tylko miski są już w ramie. Więc mamy dolne łożysko O wielkości 1, 1,5, bo to jest taperowany, a tu jest 1 1/8, czyli górny. To nie da się pomylić, bo tu mamy dolny, czyli większy zawsze, tu mamy górny. Dalej mamy tutaj taki pierścień, by nam widelec się nie machał. Tutaj w ramie, jak zamontujemy stery, on tutaj dociska to łożysko, tu wchodzi rurka i dzięki temu nic nam się tam w środku nie rusza. No i taki górna nakładka, taka izolacyjno dociskująca, jakbym to powiedział. I tutaj mamy top cap, ale to jest do rur stalowych, jeśli byście montowali, jakby wasz widelec miał rurę sterową stalową albo aluminiową. A my, skoro mamy rurę karbonową, zamienimy to na taki specjalny top cap do widelców karbonowych. Pierwsze, co musimy zrobić, to zamontujemy stery, ale nie będziemy ich specjalnie nasmarowywali. Zamontujemy je na sucho. Włożymy podkładki tutaj dystansowe, zamontujemy mostek i odmierzymy wysokość, na której mamy to wszystko zamontować i przyciąć rurę sterową. I od tego, myślę, najlepiej zawsze zaczynać, żeby było szybko, po kolei i profesjonalnie. Co zrobiłem? Tak jak wcześniej zapowiedziałem, podkładka dystansowa, łożyska, tu nakładeczka na to i podkładka podtrzymująca. I tak, podkładek dystansowych dałem równo 3 cm, ponieważ tak jest najbezpieczniej i nie powinno przekraczać się tej wysokości, by montaż mostka na rurze karbonowej był bezpieczny. Czyli pamiętajcie, podkładek dystansowych maksymalnie na 30 mm, nie więcej, bo później to przy wypadku grozi bardzo wielkim niebezpieczeństwem. I mostek. I teraz klaruje się nam mniej więcej wysokość, na której możemy uciąć mostek. Czyli montujemy mostek, nie róbmy tego bez mostka i mniej więcej tutaj rysuje się nam, możemy to zaznaczyć jakimś markerem, linia, gdzie powinniśmy uciąć tą rurę sterową, by ona była na odpowiedniej wysokości. Procedura wygląda tak, że najpierw mierzymy to, jak to się mówi, na sucho, Zaznaczamy markerem i demontujemy, obcinamy rurę. Nigdy nie róbcie odwrotnie, czyli na czuja sobie tutaj utnę, tam utnę, bo później czasami się okazuje, że utniemy rurę, ona będzie nam za krótka i tego procesu nie cofniesz, więc to jest bardzo ważne. Przymierzyć co do milimetra, wymierzyć, gdzie chcemy uciąć i ucinamy. Nigdy nie odwrotnie, nigdy nie obliczając 1500, 100, 900 razy, że o, tu mam uciąć wedle moich obliczeń, bo możesz się pomylić w obliczeniach. Lepiej bardzo prostą, jak to się mówi, chłopską metodą, przymierzyć na sucho, zaznaczyć, uciąć i tak jest najbezpieczniej, bo pamiętajcie, tego procesu nie cofniecie, jak już raz źle utniecie, jest koniec. Ja już sobie zaznaczyłem, gdzie mam uciąć, więc przystępujemy do obcinania. I najlepiej zrobić to w imadle i przy pomocy takiego urządzenia, które ładnie nam to wszystko podtrzyma. No i jak widzicie, takie narzędzie jest raczej dla Was niezbędne do ucięcia takiego widelca, ponieważ możemy go zamontować nie ingerując, nie przyciskając go tutaj za newralgiczne momenty. No, trzeba też zauważyć, że to jest karbon, więc to jest odizolowane, to się trzyma na tym bardzo stabilnie. Tu żeby Wam pokazać, o, wszystko jest stabilne, można sobie bez obawy ucinać taki widelec. To kosztuje między 50 a 100 zł, ale myślę, że warto wydać, jeśli będziemy tych parę rur w swoim życiu ucinali. Gdy już obcięliśmy sobie rurę sterową na odpowiednią wysokość, lecimy z montażem sterów. Na początek nasmaruję smarem dolną bieżnię sterów. Tutaj łożyska już są wsadzone, nasmarowane, a więc dolną bieżnię smarujemy, by to wszystko od dołu nam ładnie się kręciło. Dolna bieżnia nasmarowana. Wsadzamy widelec. Następnie tutaj w taką podkładkę, by nam widelec się nie machał. Przypominam, że łożyska mamy już wcześniej zamontowane i nasmarowane. Następnie tutaj podkładka dociskowa, wszystko, która dociska. Pyk. Następnie wcześniej przygotowane tutaj podkładki dystansowe. Pyk, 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 pyk. Dalej widelec.
Jest i widelec. Pyk. Dla zobrazowania. Widzicie, mostek wystaje tak z milimetr, z 2 mm ponad rurę sterową. I czy jest to dobre, czy to złe? Zaraz Wam powiem. Jak widzicie, tutaj jeszcze nie docisnęło się wszystko w sterach, to dopiero później jak top capem będziemy skręcali, to to się dociśnie, więc w sumie jesteśmy na równi. Ale musimy tutaj mieć przestrzeń, by ten top cap górny nam to docisnął. Więc ja, żeby nie ucinać jeszcze rury sterowej jeszcze raz, bo nie widzę takiego sensu, a poza tym też możemy jakoś tam krzywo uciąć i wtedy będziemy mieli jeszcze większy problem. Ja tutaj wrzucę jeszcze jedną podkładkę dystansową, na przykład 2 mm. Podniosę ten mostek delikatnie do góry, żeby właśnie ten top cap mógł się oprzeć tylko jedynie na mostku, a nie tutaj na rurze sterowej. I tak rozwiążę tą sprawę. Po dołożeniu podkładki dystansowej 2 mm ta przestrzeń już jest taka większa i po dociśnięciu myślę, że wszystko powinno być odpowiednie. A więc tak, dociskam to właśnie, wsadzamy tu top capa do rur, pamiętajcie, karbonowych, musicie to specjalnie dokupić, nie będziecie mieli tego w zestawie. Dociskamy i zobaczymy, jak to będzie śmigało. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem, docisnąłem fat capa. Tutaj od dołu nam się wszystko ładnie docisnęło. Te śruby dopiero dociskamy w momencie montażu kierownicy i koła, bo musimy mieć punkt odniesienia, więc to jeszcze nie jest całkowite skręcenie sterów, ale tymczasowe, gdy jeszcze mamy samą ramę, nie mamy dalszej części osprzętu, ale regulacja mostka ahead nie jest trudna. Pokażę Wam to w następnym odcinku.
Jak widzicie, montaż sterów zintegrowanych, taperowanych i do tego jeszcze z karbonową rurą sterową nie jest taki trudny, jak te same nazwy o tym mówią. Więc nie bójcie się, próbujcie, wszystko można zrobić samemu, tylko trzeba po prostu wiedzieć jak. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli chcecie, subskrybujcie kanał, łapka w górę, będę bardzo wdzięczny. Dzięki temu będę mógł więcej nagrywać filmików dla Was prosto z warsztatu i tłumaczyć Wam takie niby skomplikowane sprawy, a tak naprawdę proste. Wielkie dzięki, cześć!